Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witam Was z przepięknych okolicznościach przyrody z mazurskich lasów, a dokładnie z hotelu Mazurski Raj, gdzie mam niesamowitego gościa, która zgodziła się, że tak powiem, porozmawiać ze mną na różne tematy. Tak sobie luźno chcemy pogadać. Natomiast w skrócie przedstawię mojego gościa. A jak będę przedstawiał, to powiem trochę tak od tyłu osiągnięcia Gosi. Czwarte miejsce w Pekinie, brąz w Atenach, w Sydney srebro i złoto w Atlancie. Moim i waszym gościem dzisiaj Malgorzata Olejnik, można powiedzieć multimedalistka Igrzysk Paralimpijskich. Gosiu, wielkie dzięki, że się zgodziłaś dzisiaj ze mną porozmawiać. No i właśnie dzisiaj chciałem trochę o tej twojej drodze porozmawiać. Co czuje sportowiec, jak zakładają mu na szyję złoty medal olimpijski, a w tle słychać Mazurka Dąbrowskiego?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Michale, dziękuję Ci bardzo, że mnie zaprosiłeś na tą dzisiejszą rozmowę. Przyznam się, że trochę jestem zestresowana, <laughs> ponieważ jestem na wakacjach, a okazało się, że jednak ktoś też tam gdzieś mnie wyłapie, że uzna, że to, co mam do powiedzenia, będzie ciekawe dla Państwa.
<laughs>
Zaczynając teraz od Twojego pytania. Co czuje zawodnik? No przede wszystkim stres, ogromny stres, który jeszcze nie schodzi z zawodnika po starcie. Ja tak naprawdę to w momencie, jak mi zakładali medal, jak słuchałam Mazurka Dąbrowskiego, ja chyba nie pamiętam tego momentu. Tak naprawdę wiem tylko, że płakałam i sobie tak myślałam, Boże, mówię, to się nie dzieje naprawdę, ponieważ to była moja pierwsza paraolimpiada, więc ja pojechałam tak troszeczkę incognito, nikt mnie nie znał.
Mhm.
Zresztą nawet ci, co później mi opowiadali, te osoby też mówią, no jak to jest możliwe? Mówię, ty na pierwszej paraolimpiadzie, po olimpiadzie zdobywasz medal złoty, powiem więcej, mój mąż również zdobył złoty medal i taka była nawet śmieszna anegdota, mówili na wiosce olimpijskiej, że najmniejsze państwo, które zdobywa medale paralimpijskie, no państwo Olejnikowie.
<laughs> No tak.
<laughs> To taka była śmieszna anegdota, która nam towarzyszy no, do dzisiaj.
<laughs> Do dzisiaj.
Tak, do dzisiaj, ale to było takie miłe i wiesz, no to zobowiązuje przede wszystkim.
Mhm.
Ja i mąż pojechaliśmy tam w roli na pewno nie faworytów. W momencie, gdy zdobyliśmy te medale, już złote dla nas bardzo ważne, wymarzone, poczuliśmy taką presję jednak, że o, już na drugiej paraolimpiadzie nie będzie tak łatwo, ponieważ już jesteśmy olimpijczykami, jesteśmy medalistami, już będą się może nie tak obserwować, to już będą się z nami liczyć, a na początku się nikt z nami nie liczył, no bo przyjechali jacyś tam nieznani z Polski, którzy dopiero zaczynają strzelać z łuku, no i co, i już zostają mistrzami paralimpijskimi.
Mhm. Będą obserwować. Liczyć.
Tak, zostaliśmy mistrzami paralimpijskimi, ale nasza droga przez 5 lat do tej paraolimpiady była drogą ogromnych wyrzeczeń.
No właśnie, Gosiu, fajnie, że ty mówisz, bo właśnie o tą drogę chciałem zapytać.
Mhm.
Bo to nie jest tak, bo to jest tak czasami, że ten sukces jest takim wierzchołkiem góry lodowej, który widać, ale pod powierzchnią wody jest to, czego nie widać.
Mhm. Mhm.
Jak ta droga właśnie przebiegała do tego złota u Was?
Zgadza się. My w momencie, bo ja jeszcze wcześniej pływałam, mąż jeździł na nartach, ale to było takie, szukaliśmy cały czas tej swojej dyscypliny, swojej drogi. W momencie, gdy już zdecydowaliśmy, że jednak, że to będzie to łucznictwo, my praktycznie podporządkowaliśmy wszystko już tej dyscyplinie, całe życie rodzinne, bo ja jeszcze wspomnę, w całej tej naszej karierze, ja w międzyczasie urodziłam dwójkę dzieci, ja na Mistrzostwa Europy, na Mistrzostwa Świata, raz jeździłam w ciąży, drugi raz jeździłam z maleńkimi dziećmi, moja Ola była w Londynie, miała pół roku, czyli jeszcze nie chodziła i w momencie, gdy mama, tata szli na start, to po prostu kto chciał, to się nimi opiekował.
Okej.
Nie kto chciał, nie kto chciał, <laughs> nie kto chciał, kto musiał, kto w danym momencie nie strzelał, to zajmowali się Olą i Bartkiem i to było takie fajne.
Czy wujków było dużo? <laughs> To...
Myśmy to tak poczuwali, że nie robimy to dla kogoś, to robimy dla siebie, dla siebie. I wszystko to, co osiągamy, robiliśmy dla siebie i to było bardzo ważne.
Okej.
Myśmy nie czekali, że ktoś nam za to zapłaci, że ktoś nas będzie stawiał na piedestale. Nie, my do tej pory tak się czujemy, że po prostu to była nasza misja i to było dla nas. I później całe nasze życie po zdobyciu tych medali w Atlancie też było podporządkowane, ale już nie medalom, tylko tym sukcesom, które zdobyliśmy.
Mhm.
I to nam się tak jakoś fajnie układało, że do dzisiaj jesteśmy trenerami, możemy coś od siebie dać. I właśnie ja uważam to za ogromny sukces, bo późniejsze nasze życie, już po zakończeniu kariery, w dalszym ciągu jest związane ze sportem, w dalszym ciągu pomagamy innym.
Inspirujecie.
Tak, inspirujemy, tylko my cały czas dążymy do tego, żeby młodzi sportowcy, którzy zaczynają karierę, żeby o tym wiedzieli, mieli z tyłu głowy, nie robicie tego, ja cały czas to powtarzam, nie robicie tego dla nikogo, nie robicie tego dla trenera, nie robicie dla żony, dla męża, dla rodziny, dla Polski. Dla Polski też, przepraszam, bo to jest sukces Polaków, to jest dla Polski, ale przede wszystkim robicie to dla siebie i później całe kolejne lata i dni będą właśnie inspirowane tym sukcesem i będą podporządkowane temu sukcesowi, bo tak jak mówię, gdybyśmy nie zdobyli medali, no to po prostu nic by się dalej, nie spotkalibyśmy się dzisiaj, nie poznalibyśmy się, bo myślę, że na pewno bylibyśmy w innym miejscu i robili inne rzeczy.
Dla siebie. Pewno tak by było. A ja wierzę, że nie ma w życiu przypadków <laughs> i to, że żyliśmy się...
Tak, tak, coś się dzieje pomimo, <laughs> coś się dzieje pomimo.
Tak. Gosiu, zapytam trochę o motywację, bo to jest mega istotne.
Mhm.
Często ludziom, którzy mają dwie zdrowe nogi, dwie zdrowe ręce, nic im nie ma, ciężko jest się rano zmotywować i nie wiem, pójść na trening, zrobić coś dla siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak taki zawodnik paralimpijski jak ty, jak twój mąż, na co dzień się motywujecie?
Mhm.
Czy motywowaliście w momentach, kiedy trenowaliście, tak? Bo wiadomo, no jakby trzeba ten dzień zorganizować, tak?
Mhm.
To jakby niektóre czynności trwają dłużej.
Jak wy sobie radziliście z motywacją do działania, żeby jednak mimo wszystko pójść, zrobić, bo jednak wszystko, no, trzeba te swoje jakby łuki przygotować, wystrzelać, że tak powiem, do tarczy. Jak wy się motywowaliście?
Na pewno nie było łatwo. Na pewno nie było to łatwo, ale nam było łatwiej, ponieważ byliśmy we dwójkę. Byliśmy we dwójkę. Mąż, przyznam się szczerze, że prędzej motywował mnie, bo u nas nie było, że mieliśmy wyznaczone dni treningowe.
Mhm.
Nie, my przygotowując się do dużej imprezy, praktycznie byliśmy codziennie na treningu. Świątek, piątek, niedziela do południa świąteczna, kościelna, po południu strzelanie.
Rozumiem. Strzelanie.
I to było takie fajne, że też nakręcaliśmy się razem i tak jak mówię, to robiliśmy dla siebie, nie dla nikogo, dla siebie.
Mhm.
Myśmy trenowali u siebie na podwórku, nikt tego nie widział, nikt nie widział naszej pracy, to tylko nasze dzieci. Mamo, tato, a wszyscy jadą na wczasy, a my kiedy pojedziemy na wczasy? Spokojnie pojedziemy. Jak przyszedł czas, że już możemy jechać na wczasy, no to już dzieci sobie radzą.
Jeżdżą same. <laughs>
<laughs> Jeżdżą same. Ale to w sumie to też jest fajne, bo też już mamy też czas taki właśnie dla siebie, na odpoczynek.
Mhm.
Ale jeszcze wracając do tego pytania twojego. Gdzieś zawsze z tyłu głowy mamy taką myśl, że pomimo, że jesteśmy osobami niepełnosprawnymi, że z wieloma rzeczami sobie może nie radzimy, więc to była taka dla nas również podwójna motywacja, że skoro ja jestem niepełnosprawny, ja sobie nie usiądę na wózeczku i czekam, żeby mi wszyscy dali.
Mhm.
Ja chcę się czuć pełnosprawna, mimo że mam ograniczenia ruchowe, ale ja jak nie zrobię kroka na nogach, to ja sobie objadę w inny sposób i muszę sobie radzić.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, nie chcemy być ciężarem.
Mhm.
Te osoby, które sobie nie radzą, one sobie nie radzą fizycznie, one sobie nie radzą psychicznie.
Okej.
Fizycznie naprawdę można, a przy pomocy jeszcze cudownych, wspaniałych ludzi można naprawdę bardzo dużo osiągnąć i zdołać. I to jest, myślę, że też taka myśl przewodnia, że żeby nie być ciężarem, żeby nie być ciężarem i te osoby tak zwane pełnosprawne, które mają gorszy dzień, też chcemy dla nich to zrobić, im to pokazać, że zobaczcie, ja nie mam nóg, nie mam rąk, radzę sobie, zdobywam to, siam to, owam to.
Mhm. Mhm.
Są to ogromne sukcesy dla, co po niektórych zdrowych ludzi to jest niewyobrażalne jak gdyby osiągnięcie, a dla nas to jest taka normalna rzecz. My jesteśmy normalnymi ludźmi, dopóki mamy zdrowy rozum, dopóki myślimy logicznie, prawidłowo, wszystko jest do osiągnięcia.
Mhm. Gosiu, no w życiu sportowca jest tak, że jest moment, kiedy są zwycięstwa, są medale, ale też są te momenty i zawsze się przytrafiają, te momenty, kiedy tych zwycięstw nie ma i przychodzi porażka, przychodzi gorszy moment. Jak ty sobie w tych momentach właśnie, nie chcę nazywać tego porażką, natomiast w tych gorszych momentach ty sobie w życiu sportowym radziłaś? Jak Gosia do tego podchodziła?
Wiesz co, ja radziłam sobie tak, że w momencie, gdy ja, załóżmy, nie zdobyłam medalu, nie zajęłam dobrego miejsca, ja już nie myślałam o tym wydarzeniu.
Mhm.
Ja już miałam w głowie, co będzie za 2, za 3 lata.
Okej.
Ja już w tym dniu już się przygotowałam, już sobie obiecywałam, że teraz naprawdę będę trenowała na 110%. Ja jeszcze bardziej wszystko podporządkuję. To już jest przeszłość, to już jest za mną. Ja już jestem przygotowywana do następnej imprezy sportowej.
Czyli jakby tutaj dzisiaj, teraz nie roztrząsasz, że to się wydarzyło, zamykasz do przodu.
Nie, nie. Wiadomo, że jest mi przykro, bo przygotowania też były tam, nie wiem, czy do Mistrzostw Świata, czy Europy, czy Paraolimpiady, to są dwu-, czteroletnie przygotowania i każdy sportowiec chce się jak najlepiej zaprezentować na danej imprezie sportowej.
Aha. Mhm.
No cóż, jak nie wychodzi, no to my nie rozpaczamy tego, bo no nic nie zmienimy w tym momencie, a możemy zmienić na przyszłość.
Gosia, ja jak widziałem, jak strzelacie z łuku, to ja miałem w głowie takie wyobrażenie, że to, no przecież jaka jest filozofia, że tak powiem, wziąć łuk do ręki i strzelić do tarczy.
Mhm.
<laughs> Jakbyś nam mogła powiedzieć, jak wygląda jakby sam proces jakby łucznictwa, jakby na czym polega strzelanie z łuku, bo mi się to wydawało bardzo proste.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby jak zobaczyłem was pierwszy raz na strzelnicy, <laughs> mówię, o nie, sam próbując, że tak powiem, strzelić, mówię, i ja cię kręcę, to przecież to nie jest takie łatwe. No a tam jeszcze tarcza i trzeba do niej trafić i...
<laughs> Łucznictwo jest, myślę, że każda dyscyplina jest trudną dyscypliną, łatwą jest do momentu, kiedy jej nie uprawiamy.
Tak.
A jak już ją zaczniemy uprawiać, to jest trudna. No, łucznictwo jest taką dyscypliną techniczną przede wszystkim, ale my nie strzelamy mięśniami, my nie strzelamy oczami, my strzelamy umysłem.
Aha. No właśnie, no właśnie.
My sobie, tak.
No właśnie i to jest coś pięknego, bo, przepraszam cię powiem, bo oprócz tego, że dostałem łuk do ręki, to jeszcze poznałem osobę, która, uwaga, nie dowidzi.
Mhm. Tak.
Ja mówię, no jak? No przecież jeżeli jest tarcza, jest łuk, no to przecież ona musi widzieć. A ty powiedziałaś piękne zdanie, nie strzelamy oczami i nie strzelamy mięśniami. Jakbyś tam mogła powiedzieć, o co właśnie tutaj chodzi?
Wiesz co, na początku jak przychodzą do nas jakieś osoby na trening, no to też pytamy, może wy sobie chcecie strzelać, może wy chcecie sobie...
Mhm.
Nie, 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 ja nie mogę strzelać, bo ja mam okulary, ja nie widzę.
Mhm.
Ja mówię, to zamknij oczy. No ale jak? Ja mówię, no po prostu zamknij oczy i wyobraź sobie ten strzał. My w tej chwili w Polsce Start Bielsko, muszę się tu pochwalić, ma w tej chwili 3 osoby niewidome, bo dwie są osoby niedowidzące, jedna jest osoba zupełnie niewidoma i one strzelają z łuku.
Tak. Mhm.
Tak, tak.
Niesamowite.
Ale my tak samo jak trenowaliśmy jeszcze, jak chodziliśmy na treningi, również stawaliśmy na dystans 10 metrów i mieliśmy treningi z zamkniętymi oczami.
Jak się trenuje z zamkniętymi oczami?
Bo my nie
Powiedz mi, jakby to jest dla mnie fenomenalne.
Mhm.
Jak można trafić do celu, nie widząc tego celu?
Wiesz, bo podstawy są jednakowe dla wszystkich. Po prostu naciągamy łuk, układamy rękę pod łuk i tylko ściągamy łopotkę. A wszystko inne musimy sobie wyobrazić mentalnie.
Aha.
I to są tak zwane strzały mentalne. My po prostu najpierw bierzemy łuk, widzimy tarczę, możemy sobie z nią porozmawiać, z tą tarczą.
Zamykamy oczy i wtedy sobie wyobrażamy ten najpiękniejszy strzał, jaki chcielibyśmy oddać. Nawet tak, nawet jak na treningach strzelaliśmy największą sumę, czyli dziesiątkę albo X, to trener zawsze powtarzał, a teraz zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, albo przypomnijcie sobie, jak to strzeliliście.
Mam ciary. <laughs>
I to jest trudne do wyobrażenia sobie, ale naprawdę my strzelamy z zamkniętymi oczami.
Ja myślę, że to jest jedna z ważniejszych lekcji życiowych, które powinniśmy sobie zabrać z tej rozmowy, bo tak naprawdę to nie dotyczy tylko łuków, bo prawda.
Mhm. Nie, to dotyczy każdej dyscypliny, w każdej dyscyplinie jest tak samo.
A i też w życiu, nie? Że jeżeli najpierw trzeba wygrać tu, a później dopiero...
Tak, oczywiście, oczywiście. Tak.
Oj, niesamowita lekcja.
Tak, masz rację. Najpierw trzeba sobie to wszystko mentalnie poukładać i również sobie takie wypisać. Mnie jest teraz łatwo mówić, bo ja już mam tą karierę za sobą, ale może to powiem dla tych osób, które zaczynają karierę.
Tak.
Po prostu musicie sobie, wiadomo, że każdego jednego punktu nie zrealizujecie, ale taki najważniejszy, do czego dążycie, co chcecie osiągnąć. I musicie do tego dążyć sami, bo nikt za was, tak jak nikt za nas nie przeżyje życia, tak nikt za nas nie zrobi kariery sportowej. My musimy sobie poukładać i jeszcze powiem tutaj też może do tych osób, które zaczynają, są na pierwszych treningach, coś im nie wychodzi.
Mhm.
Mamy mnóstwo takich osób, które nie wychodzi mu na trening, nie, on już nie będzie uprawiał, to jest nie dla niego, to mu nie wyjdzie, nie, on rzuca. My mamy taki odruch, że chcemy te osoby ratować. Nie, poczekaj, nie. Ale po kilku dniach te osoby wracają do nas, przemyślały i mówią, że to jest właśnie to, co chcą robić, bo też nie da się nic narzucić i nie zatrzymać kogoś na siłę, bo nie będzie z zawodnika mistrz, jeśli on będzie to robił z przymusu, na siłę i dla kogoś.
Oj tak. No nie trafi się tylko tych strzałów, których się nie odda. Tak jak to mówię klasyk. Gosiu, ja Ci bardzo dziękuję. To jakby niesamowita rozmowa. Ja też jakby będąc tutaj z Wami obserwuję to właśnie, w jaki sposób Wy funkcjonujecie, jakby w jaki sposób Wy ze sobą rozmawiacie, jak się komunikujecie.
Mhm.
To jest dla mnie niesamowite, że to nie ma czegoś takiego, że coś się nie da, że jest ciężko, że jest trudno, że są choroby, że po prostu jest, nawet jest inna sytuacja, że wy z tej niepełnosprawności, to jest w ogóle dla mnie żart, <laughs> jest kupę śmiechu.
Mhm. Żartujemy. Tak, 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 dokładnie.
Jak ja słyszałem twojego męża, który opowiadał, co mu robili, gdzie mu robili, jak to wyglądało, to byłem popłakany.
Tak. Mhm.
Jak to jest? Jeszcze zapytam o ten dystans właśnie do tego. Jak to właśnie jest, że wy macie więcej tego dystansu do siebie, do tej swojej niepełnosprawności, do tego, że się nie da, a niektórzy właśnie ci zdrowi mówią, kurczę, no jest ciężko.
Mhm.
Jest. Jak właśnie wy to tak robicie, że to...
Wiesz, my to już mamy lata praktyki, wiesz, i sami już wiemy, że rozładowując atmosferę, śmiejąc się, żartując, może nie tyle śmiejąc się, a żartując z naszej niepełnosprawności, my dodajemy takiej odwagi osobom zdrowym.
Aha.
Bo jak ktoś nas widzi, że ja jestem na wózku, a on jest zdrowy, nigdy nie miał nic do czynienia ze swoją niepełnosprawnością, to co tu powiedzieć, żeby ich nie urazić. Więc my sami wybiegamy i sami rozładowujemy tę atmosferę i tak zwani zdrowi mówią, kurczę, ale to są fajni goście, im nic nie zaszkodzi. Nawet jeżeli będziemy się śmiać z niepełnosprawności, to im to naprawdę nie zaszkodzi. I to jest takie rozładowanie atmosfery i tym się właśnie pozyskuje przyjaciół. I później ci zdrowi mówią, kurczę, jacy ci niepełnosprawni to fajni goście. A na początku oni boją się wszystkiego, jak do nas zagadać, żeby nas nie urazić, żeby nas nie obrazić.
Fajnie ludzie. Tak. Tak.
Nie no, my jesteśmy tacy sami, jak cała reszta, tylko że nie mając nogi czy ręki, no to nie jest... To jest dodatkowy organ, który tak naprawdę jest potrzebny, ale nie jest niezbędny.
Jasne. Gosiu, wielkie dzięki. To była mega inspirująca rozmowa. Myślę, że każdy z Was zabrał z tego naprawdę dużo. Gosia też jest na social mediach, też jest na Facebooku, też często tam pokazuje, jak wygląda życie łucznika i można zobaczyć treningi, można zobaczyć sukcesy podopiecznych Gosi. Gosiu, Tobie i Twoim podopiecznym wielu sukcesów. Bądź taka pogodna, jaka jesteś, nie zmieniaj się, zarażaj tym entuzjazmem. Ja trzymam kciuki za wszystko, co robisz i życzę Ci powodzenia. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo. Pa, pozdrawiamy.